Też w nawiązaniu, proszę Państwa, do pisma, które złożył klub odnośnie zamiany tych budynków, które mają być szatniami, na budynki kontenerowe. Myślę, że taka decyzja na dzień dzisiejszy jest przedwczesna. Dlaczego? Powiem w ten sposób. Wydaliśmy określone środki na zaprojektowanie budynków. Na dzień dzisiejszy wszyscy zdajemy sobie sprawę, że gmina może nie być w stanie sprostać finansowo temu 100% wzrostowi cen. Po analizie przedstawię Państwu taką propozycję do rozważenia, aby na ten czas, kiedy będziemy, oczywiście przy zachowaniu tej dokumentacji technicznej, bo to jest możliwe, aby wynająć na przykład kontenery, bo w tej chwili spełniające kryteria Warmińsko-Mazurskiego Związku jako szatnie pomieszczenia, żeby nie niweczyć tych projektów. I wówczas, kiedy sytuacja finansowa po wybudowaniu tych dróg się poprawi, to w tym momencie, żeby mając otwarte dzienniki budowy, bo to można na 6 lat nawet przesunąć, zrealizować te projekty, które są nie tylko marzeniem środowisk piłkarskich, ale tak jak w przypadku Jonkowa, mają być również miejscem spotkań dla emerytów rencistów, dla stowarzyszeń w budynku wolnostojącym, który spełniałby takie kryteria nieskrępowanego, oczywiście w tym dobrym znaczeniu, korzystania z tego typu pomieszczeń i stanowił bazę dla rozwoju tych organizacji. To, proszę Państwa, tyle. Będzie...
Chcę tylko odnieść do szatni, które pan wójt poruszył, a szanowna rada nie wie. Klub Czas Jonkowa wystąpił z zapytaniem do kilku komercyjnych firm, z zapytaniem, czy istnieje możliwość zamiany budowy szatni murowanych na tak zwane modułowe, przedstawiając plany szatni, które były przedstawiane w przetargu gminy Jonkowa. Dostaliśmy informację, że istnieje taka możliwość, trzeba tylko zamienny projekt zastosować i okazało się, że koszt budowy takiej szatni w systemie modułowym na terenie Jonkowa wynosiłby w granicach 350 tysięcy po zmianie tylko planów. Natomiast metraż i rozmieszczenie pomieszczeń nie byłoby zmienione. Natomiast koszt budowy szatni we Wrzesinie wyniósłby w granicach 250 tysięcy, też z projektu, który już jest, więc nie trzeba nowego, kwestia zamiany. I powodem tego było fakt, że mamy świadomość tego, że na dzisiaj w budżecie fizycznie środki zabezpieczone na szatnię we Wrzesinie jest 250 tysięcy i na szatnię w Jonkowie jest w granicach tam 315 bądź tam 20, czy nawet więcej, w granicach 400 tysięcy.
Plan postępowania o udzielenie zamówień publicznych gminy Jonkowo przewiduje, że na modernizację boisk w Jonkowie pan wójt planuje przeznaczyć blisko 630 tysięcy, a we Wrzesinie 417. Tym samym, nie oszukując matematyki, brakuje pół miliona. Jakbyśmy chcieli robić szatnie murowane. Zaproponował pan wójt do 6 lat wynajęcie ewentualnie kontenerów,
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie, absolutnie.
Nie mówiłem o 6 lat.
że to jest możliwe do 6 lat.
Nie, że wydłużenie, natomiast mówiłem o 2-3
Pozwolenia na budowę.
I teraz jest pytanie takie, a mianowicie z przetargów wynikało, że potrzebujemy blisko 1 700 000 na murowane szatnie.
latach.
Z informacji z komercyjnych firm bez przetargu, zupełnie z grzeczności, gdzie udostępniono nam dokumentację i zdjęcie, wynika, że tak naprawdę potrzebne te szatnie piłkarzom, bo dzisiaj prawdopodobnie nie będą mogli grać, można by było w formie modułowym zrobić już za do 50 dni. Więc dziwi mnie jeszcze też fakt, że nadal pan chce budować szatnię za blisko 1 700 000, mając na uwadze, że wzrosty kosztów budowy, tak jak pan zawsze wspomina, co roku rosną, a nie chce pan zastąpić to budową modułową, gdzie jest realizowana tak naprawdę w całej Polsce. W całej Polsce. Z tych, szanowni państwo, modułowych budów robi się już żłobki, przedszkola i inne kwestie. Jest możliwość dostarczenia, bo jedna z firm, która zezwoliła nawet na umieszczenie w internecie swoich zdjęć, przysłała wiele takich realizacji. Więc tak chciałbym wiedzieć, czy to jest tylko po to, żeby przedłużyć i będziemy teraz co roku zbierali 1 700 000, a czy nie jest uzasadnione wydanie 700 albo 800 tysięcy i wybudowanie to dzisiaj?
Ja powtórzę to, co powiedziałem. Na dokumentację wydaliśmy określone pieniądze. System modułowy nigdy nie będzie tak trwały jak budynek murowany. To po pierwsze. Jeżeli pan by popytał ludzi, którzy dłużej w Jonkowie mieszkają, to było coś w rodzaju takiego domku drewnianego, który się był uprzejmy spalić wiele, wiele lat temu. Ja powiedziałem, że nie jest to czas, w którym lekką ręką możemy zaprzepaścić dokumentację, która była przygotowana. Natomiast systemy modułowe, powiem panu również, że Orlika musieliśmy naprawiać po kilku latach, mimo że te szatnie były wykonane dość solidnie, ponieważ nastąpiło zmurszenie elementów konstrukcji drewnianej i to nie jest najlepsze rozwiązanie, ponieważ dość istotnym elementem szatni są również natryski. Po każdym czasie, nawet najlepsze Nawet najlepsze zabezpieczenia, zwłaszcza w takich obiektach, ulegają uszkodzeniu, a co za tym idzie, jest uszkadzana konstrukcja. Nie jest to tak budynek trwały przy zakładanym użytkowaniu. Natomiast jeżeli będziemy mieli dane, bo to, że ktoś tam oferuje, ja w tej analizie nie widziałem kosztów białego montażu, nie widziałem różnych rzeczy, które powinny znajdować się w takich obiektach, jakości materiałów.
5 lat gwarancji firma.
Panie Jacku, możemy wydać 400 tysięcy, mieć 5 lat gwarancji i potem z tego nie zrobić nic, bo w szóstym roku będziemy mieli taką sytuację jak w Szaustrach, że nastąpi zmurszenie konstrukcji. Ja bym sugerował panu, aby poczekać chwilę na to, jak będziemy mieli oferty na wynajęcie i wtedy podjąć decyzję, czy wyrzekamy się projektu, który może stanowić rozwiązanie docelowe w przedziale kilkudziesięciu lat, niż pańska propozycja, która mówi, że po 5 latach zostaniemy z budą bez gwarancji za 400 tysięcy złotych.
No to pan tak twierdzi, panie wójcie, no gwarancji 5 lat.
Nie, pan powiedział o gwarancji na 5 lat. A co potem?
Natomiast rzeczone budynki są trwałe, w związku z tym proponuję ewentualnie i składam wniosek zaproszenia ewentualnie przedsiębiorców, które budują takie modułowe.
A co potem?
I panu na pewno techniczne kwestie wytłumaczył. Ja osobiście obiecuję, że dostarczę wszystkie kwestie techniczne, które otrzymaliśmy na maila. Z grzeczności zupełnie.
Ale oczywiście na zapoznanie się, natomiast panie Jacku, o cenie decyduje przetarg, a nie oferta.
Mało tego, jeszcze jest kolejne pytanie.
I to, co zostanie wyspecyfikowane w tej ofercie, tak naprawdę jest wyceniane, a nie to, co mamy w tak zwanej promocji.
No właśnie. Więc istnieje też takie prawdopodobieństwo, że z przetargu cena będzie jeszcze niższa.
No cóż.
Ja mam takie pytanie, to <clears throat> skoro z założenia planu o udzielenie zamówień publicznych brakuje 500 000 na rzeczone szatnie, to skąd pan chce znaleźć, skoro wciąż słyszymy, że tych pieniędzy nie ma?
Jeżeli chodzi o sytuację, to doskonale pan wie, że w ciągu ostatniego miesiąca tak naprawdę pojawiły się już rzetelne informacje o zakresie robót dodatkowych, które pojawiły się między innymi przy Wrzesina Próba Dygotki. To były założenia do planu, tak? Założenia. Natomiast tak jak rozmawialiśmy i na komisjach, i na sesjach, pewne założenia niestety, ale na skutek pojawienia się dodatkowych pieniędzy, jak również komunikacji publicznej, będą musiały być zweryfikowane. I tyle.
Czyli mam rozumieć, że szatni w tym roku nie będzie.
Panie Jacku, jeżeli pan mnie słuchał, panie Jacku, jeżeli pan mnie słuchał, to mamy przynajmniej trzy rozwiązania.
Nieważne jak. No bo nie wystarczy pieniędzy.
To, które jest praktycznie niemożliwe, czyli ogłaszać przetarg i budować, bo nie będzie spadku cen. Rozwiązanie, które jest tak naprawdę utratą pieniędzy, które pan zaproponował, czyli ja tak twierdzę, ponieważ te pieniądze, które poszły na dokumentacje techniczne, staną się wydane bezsensownie.
To pan tak twierdzi.
I trzecia rzecz, żeby przetrwać najtrudniejszy okres, wynająć pomieszczenia, które będą spełniały kryteria dopuszczenia drużyn Uratować, starać się przynajmniej, dochować należytej staranności w zachowaniu tych dokumentacji i jeżeli się to uda, jak najszybciej przystąpić do budowy budynków docelowych.
Ale dokumentacja zostaje, nie trzeba na modułowe robić nowe, jedynie trzeba zrobić zamienną.
Jeżeli pan chciał zamienną dokumentację, to musi pan to umieścić i uzyskać pozwolenie na budowę. Niech pan przeczyta prawo budowlane, zanim pozwolenie na budowę.
Zamienną. Więc niech pan nie wprowadza w błąd, że cała dokumentacja jest nieważna.
Pozwolenie. Cała dokumentacja związana z wybudowaniem murowanych budynków w tym momencie będzie do wyrzucenia, ponieważ to są jedyne miejsca na uzyskanie pozwolenia na budowę na budynki kontenerowe, które też będą trwale związane z gruntem. I mówimy w tym momencie o wygaszeniu, panie radny, starych pozwoleń na budowę i zastąpieniu ich nowym pozwoleniem na budowę.
To tylko pozwolenie, ale nie dokumentacja.
A nie możemy po prostu wynająć kontenerów?
O tym właśnie mówiłem.
Najem nie jest drogi, bo pozwoliłam sobie zadzwonić do firmy się
Docelowo na 20 lat.
Proszę o ciszę, proszę teraz panią Podlachę.
dowiedzieć. Nie, nie. Takie socjalno-biurowe pomieszczenie, kontener kosztuje 400 zł netto miesięcznie, sanitarny 750 zł netto miesięcznie. Kontener jest o wymiarach 6 na 2,5 zestawiany modułowo. To nie są duże pieniądze na chwilę.
No ale to jest dopiero wyrzucanie pieniędzy na chwilę. To jest dopiero wyrzucanie na chwilę.
Nie, ale mówimy o momencie na przetrwanie, bo być może uda...
Docelowo, no. Mówi się nam, że nie można, bo jest docelowo i nie ma środków.
Ale pani Jacko, proszę, jeżeli pani ma, tak spokojnie. Skończy jedna osoba, druga dopiero.
Ale mówimy o momencie, być może za rok czy za dwa będą projekty, z których nam się uda wyrwać pieniądze na rozbudowę złożonej szatni. Nie mamy gwarancji, że nie będzie tych pieniędzy, ale jest szansa. Teraz tak, wpakujemy się w te kontenery, bo wiemy, ile kosztuje zakup, to jest 110 tysięcy
Zakup czego?
kontener z takiego szatni kontenerowej, gdzie w skład wchodzą 4 kontenery, gdzie są sanitarne pomieszczenia, i tam są toalety i prysznice i biurowo-socjalne. Bo też sobie pozwoliłam zadzwonić i popytać. I to jest 110 tysięcy za takie 4 kontenery, tak?
Tu 6 akurat wyceniamy.
Takie
Okej.
netto. I do tego jeszcze wchodzą koszty transportu, i bo zależy jeszcze, gdzie firma ma swoją siedzibę, trzeba dowieść, tak? A jeżeli można by było wynająć, bo mówię, być może za rok będzie ogłoszony jakiś fajny konkurs i będziemy mogli wyrwać fajne pieniądze i postawić coś trwałego.
Świetnie pani wie, że środki unijne się kończą, więc <laughs> trudno by mieć nadzieję.
Ale jeszcze są, jeszcze się nie skończyły.
Trudno mieć nadzieję.
No Brexitu nie będzie w Polsce.
Szanowni Państwo, jeszcze też trzeba zwrócić uwagę na to, że to też były rozmowy, pan wójt o tym wspominał, że przy szatniach w Jonkowie mają być też pomieszczenie dla emerytów i rencistów i
A jednak murowane to jest trwałe.
Dla stowarzyszeń generalnie.
też musimy, i dla stowarzyszeń, i musimy też po to wziąć uwagę, prawda, bo te wszystkie sprawy, nie?
Ale tą wycenę, którą otrzymaliśmy, panie przewodniczący, bo to ona pokazała identyczny wymiar i projekt murowanego, tylko ze zmienną konstrukcją budowy.
No, proszę.
Ale tam, bo tam wyszły nawet nie 4, pani radna, a 6 z wyliczeń jednej z firm, że zamienny projekt Jonkowa to nie nawet 4, a 6, żeby spełnić powierzchnię, o której jest dokumentacja, czyli i pomieszczenia, i odpowiednia ilość sanitariatów.
Ja...
Zgadzam się, że nie będzie kafelek, ale będzie stosowna wykładzina za testami.
Będziemy mieli rzetelnej kalkulacji oferty na wynajęcie tych kontenerów, jakąś tam gwarancję na obiekty kontenerowe, które zniweczą dokumentację techniczną, którą mamy. Ja na dzień dzisiejszy uważam, że są to prywatne zapytania osób, a nie rzecz, nad którą można normalnie procedować. Natomiast ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną sprawę. Jakoś w naszej części Polski, części Europy, przy naszym klimacie specjalnie nie zdobyły popularności budynki typu kanadyjki, które tak naprawdę stanowią odzwierciedlenie konstrukcji kontenerowych. Jednak w naszym klimacie dotyczy to zarówno osób, bo ja znam chyba 3 domy, 4, które zostały wykonane w konstrukcji domków kanadyjskich, które są zamieszkałe przez czysto jako budynki mieszkalne. Jednak z uwagi nawet przechodzenie przez punkt zero, to, że u nas nie ma technologii specjalnie dobrze rozwiniętych związanych na przykład z impregnacją materiałów drewnianych konstrukcyjnych, wybieramy konstrukcje sprawdzone, konstrukcje murowane, na które pomimo gwarancji na pewne wyposażenie, jednak mury stoją i nie są narażone, proszę Państwa, na te procesy związane z warunkami klimatycznymi, błędami konstrukcyjnymi i użytkowaniem. Myślę, że jest to na tyle ważka decyzja, aby nie forsować jakiegoś jednego rozwiązania, które sobie wpadło do głowy, tylko w sposób rzetelny i racjonalny przeanalizować w tym momencie wszystkie 3 warianty, które się pojawiły.
Ale to zrobiliśmy.
Myślę, panie wójcie, ja myślę, panie...
To zrobiliśmy.
Ale czy pan analizował wariant z wynajęciem kontenerów?
Pan mówi, że prywatne zapytanie. Panie wójcie, nie wiedziałem, więc czekam na pana propozycję i ofertę.
Spokojnie, proszę.
Panie wójcie, po to wystąpiliśmy, żeby mieć przynajmniej początkową i startową wiedzę o kosztach.
Nie moją. Ja nie mam kontenerów do wynajęcia.
Więc pan nie zarzuca, że ktoś prywatnie wystąpił. I chciałem przypomnieć, że nie buduje pan wież dwóch na Srebrnej, tylko kontenery piłkarzom, które będą tak naprawdę używane w sezonie.
Panie.